Kiedy po raz pierwszy usłyszałam słowo dobrostan, pomyślałam, że to takie staromodne, archaiczne określenie, zupełnie nieprzystające do naszych czasów. W zdumienie wprawiła mnie więc jego rosnąca na przestrzeni ostatnich lat popularność. Ja sama jednak wciąż podchodziłam do tematu nieufnie, traktując to słowo jak kolejny chwyt marketingowy, taki nowy produkt do sprzedaży. Dopiero kiedy mój stan fizyczny i psychiczny przestał być dobry, zaczęłam się temu pojęciu przyglądać nieco bliżej. Cześć, jestem Justyna, a to jest podcast Okiem Wariatki. Zapraszam Cię do mojego świata. Według Wielkiego Słownika Języka Polskiego dobrostan w odniesieniu do ludzi oznacza korzystny stan psychiczny i fizyczny odczuwany przez człowieka. Niby wszystko jest jasne, ale czy na pewno? Czy wiemy, jakie czynniki wpływają na nasze samopoczucie? A co ważniejsze, czy wiemy, jak ów wspomniany dobrostan osiągnąć? Zanim zacznę swoje wywody, muszę zaznaczyć, że nie jestem psychologiem, socjologiem, terapeutą, psychiatrą ani coachem. Nie badałam tego zjawiska jako naukowiec, a jedyne, czym mogę się z Wami podzielić, to własnymi obserwacjami i swoim indywidualnym doświadczeniem, czyli opowiedzieć, co pomogło mi zadbać o mój dobrostan. Moja historia nie jest wyjątkowa. Długo nie byłam świadoma tego, że coś jest nie tak. Moje otoczenie zauważyło to wcześniej niż ja. Dopiero taka seria pytań w rodzaju, czy wszystko w porządku i stwierdzeń typu źle wyglądasz, nie jesteś sobą, czy można ci jakoś pomóc, bo widzę, że dzieje się coś złego, uświadomiły mi, że naprawdę dzieje się coś złego. Zaczęło się od spadku nastroju, poczucia przytłoczenia codziennymi takimi prozaicznymi obowiązkami jak praca, gotowanie, sprzątanie. Towarzyszyło temu poczucie chronicznego zmęczenia. I nie mówię tu o sytuacjach, gdy mamy za sobą intensywny dzień. Ja po prostu codziennie wracałam do domu, jadłam cokolwiek, siadałam na kanapie i dosłownie przewracałam się ze zmęczenia, po czym zasypiałam. Konsekwencją takiego stanu rzeczy była rezygnacja z jakiegokolwiek hobby, bo nie miałam siły i energii, by robić coś więcej ponad minimum. A moim minimum było wstanie, umycie się, ubranie, wyjście do pracy, gdzie przez 8 godzin starałam się jak najlepiej wykonywać moje obowiązki, ale dziś wyraźnie widzę, że jakość tej pracy również mocno ucierpiała z powodu mojego samopoczucia. Miałam problemy ze skupieniem uwagi, pracowałam wolniej, kreatywność uleciała, zniknęło też zaangażowanie. Mimo że miałam wokół siebie wspaniałych ludzi, którzy tworzyli naprawdę świetną atmosferę, od których dostawałam mnóstwo wsparcia i wyrozumiałości, to zaczęłam się wycofywać, izolować, unikać rozmów i tworzyć dystans. Tyle, że ja sama jeszcze wtedy tego nie widziałam. Spotkania z ludźmi i wystąpienia publiczne zaczęły stanowić poważny problem. W takich sytuacjach odczuwałam najpierw niepokój, później lęk, a w końcu pojawiły się ataki paniki. Wspominałam, że moja historia nie jest wyjątkowa i to prawda. Znalazłam artykuł, zresztą podlinkuję Wam w opisie do tego odcinka, w którym przeczytałam, że zaburzenia lękowe stanowią jedną z najbardziej powszechnych form naruszenia dobrostanu psychicznego i dotykają aż 18% populacji. Nie muszę chyba mówić, że moje życie towarzyskie właściwie zamarło, bo nie czułam się na siłach, by spotykać się z kimkolwiek. Najchętniej uciekłabym wtedy do jakiejś chatki, zaszyła gdzieś w głuszy, z dala od ludzi. Moje poczucie własnej wartości poleciało na łeb na szyję. Czułam się słaba, bezsilna i beznadziejna. Na stres od zawsze reaguję niemożnością jedzenia, więc chudłam w oczach. Na myśl o każdym nowym wyzwaniu robiło mi się słabo, bo byłam przekonana, że sobie nie poradzę. Zaczęłam więc uważniej przyglądać się sobie, obserwować, jak reaguję ja i moje ciało na konkretne sytuacje. To znaczy, sprawdzałam, co mnie irytuje, kiedy odczuwam lęk, kiedy zaczynam źle o sobie myśleć, ale też kiedy zaczynam się uśmiechać, co sprawia mi radość, co daje satysfakcję. No i szybko się okazało, że emocje są bardzo mocno powiązane z ciałem, bo na przykład kiedy byłam zdenerwowana, napinały mi się mięśnie, nie byłam w stanie jeść, przyspieszał mi oddech, a stresujące sytuacje odchorowywałam w postaci na przykład migreny. I to był ten moment, w którym zrozumiałam, że ja jestem książkowym przykładem tego, jak ciało realnie reaguje na to, co dzieje się w głowie. Postanowiłam więc działać dwutorowo. Z jednej strony znaleźć sposób na poradzenie sobie z tymi negatywnymi myślami, a z drugiej pozbyć się napięcia z ciała, bo to wywoływało fizyczny ból. A ponieważ nie bardzo jeszcze wiedziałam, co zrobić z myślami, zaczęłam od ciała. I tu do akcji wkracza aktywność fizyczna. Zaczęło się banalnie, bo będąc na zwolnieniu lekarskim dużo czasu spędzałam w domu, przed komputerem i mój kręgosłup zaczął dawać znaki, że nie za bardzo mu się ten stan rzeczy podoba. Niekomfortowo czułam się z ludźmi, więc siłownia czy zajęcia zorganizowane nie wchodziły w grę. Zajrzałam na YouTube'a, gdzie jest masa filmów z ćwiczeniami, również dla osób początkujących, no i zaczęłam testować różne rodzaje aktywności. Wyszło, że najbardziej leży mi joga, bo pomaga się wyciszyć, zrelaksować i działa korzystnie na kręgosłup, a kiedy jestem mocno zdenerwowana, to wolę pilates, bo mogę wówczas wyładować negatywne emocje. Ostatnio nawet zaryzykowałam powrót do biegania i już te 3 przebiegnięte kilometry skutecznie poprawiły mi humor.
I nie jest to żadne odkrycie ani magia. Aktywność fizyczna uruchamia produkcję endorfin, czyli hormonów szczęścia. Najważniejsze, żeby znaleźć taką formę ruchu, którą lubicie. Mnie na przykład wołami nie zaciągniecie na ćwiczenia cardio. I tak, wiem, że łatwiej powiedzieć, a trudniej zrobić. Mi też się nie chce, ale widzę, że od kiedy ćwiczę regularnie, minimum 3 razy w tygodniu, to w momencie, gdy robię sobie przerwę, odczuwam brak tej aktywności. Zupełnie jakby mój mózg nauczył się, że co prawda najpierw trzeba podjąć pewien wysiłek, ale po treningu pojawi się takie uczucie zadowolenia i satysfakcji, że dałam radę. I tak oto okazało się, że taka prosta rzecz jak poćwiczenie rano 15 minut na macie generuje myśl dałam radę. A skoro dałam radę na tej macie, to może dam radę też w innych dziedzinach życia. I to był taki pierwszy krok do odbudowania poczucia własnej wartości i poczucia sprawczości, że ja jednak mam wpływ na to, jak ja się czuję. A skoro mam wpływ na to, jak się czuję, to mam też wpływ na to, jak wygląda moje życie. Narzędziem, które całkowicie zmieniło mi perspektywę, jest dziennik wdzięczności. Uwierzcie, kiedy pierwszy raz o tym usłyszałam, to po prostu wyśmiałam ten pomysł. Polega to na tym, że codziennie rano pierwszą rzeczą, jaką robicie, jest zapisanie w specjalnie do tego przeznaczonym zeszycie 10-15 rzeczy, za które jesteście wdzięczni. To nie muszą być jakieś wielkie osiągnięcia. Można na przykład zapisać: dziękuję za zdrowie swoje i swoich bliskich. Dziękuję za przytulny dom. Dziękuję za możliwość rozwoju i tym podobne. No więc, jak wspominałam, ja ten pomysł początkowo wyśmiałam. Nie mieściło mi się w głowie, że wypisanie kilku zdań na kartce może wpłynąć na to, jak ja się czuję. Jednocześnie szukając w różnych poradnikach czy w internecie jakichś podpowiedzi, jak ja mam w tym swoim życiu ruszyć z miejsca, zauważyłam, że motyw dziennika wdzięczności cały czas się przewija. No więc pomyślałam, że spróbuję. Kupiłam piękny zeszyt, otworzyłam i pierwszego dnia nieźle się natrudziłam, żeby tych 15 rzeczy, za które jestem wdzięczna, znaleźć. Widząc, jaki mam z tym problem, zaczęłam wyłapywać w ciągu dnia to, za co mogę podziękować. Na przykład obiad wspólnie zjedzony z miśkiem, to, że znalazłam siłę, żeby napisać recenzję książki albo umyć łazienkę, co swego czasu stanowiło nie lada wysiłek. A dlaczego to wszystko zapisuje się rano? Bo, i tu serio sprawdziłam na sobie, to uczucie wdzięczności, które człowiek wzbudza w sobie, zanim jeszcze wejdzie w ten rytm dnia, sprawia, że wchodzi w ten dzień z pozytywnym nastawieniem. Żeby była jasność, nie twierdzę, że to zadziała od razu. Pierwszych kilka dni to było dla mnie takie kanciaste wymienianie kolejnych punktów, ale z czasem ja naprawdę zaczęłam tę wdzięczność odczuwać. Zobaczyłam, ile mam, ile od życia dostałam, Jak wiele pozytywnych rzeczy kryje się w tej codzienności, którą przyjmujemy jako pewnik. Daleko nie szukając, wielu naszych sąsiadów z Ukrainy straciło bliskich, dach nad głową, zmagają się z zespołem stresu pourazowego, czyli stracili to, co dla nas jest oczywistością. Więc ja naprawdę odczuwam wdzięczność za tę kawę wypitą na tarasie z widokiem na zieleń i z kotem u boku. Kolejnym istotnym punktem na tej mojej drodze do przywrócenia równowagi i dobrostanu było uczenie się nowych rzeczy, czy też rozwijanie hobby. W moim przypadku było to zapisanie się na kurs dla osobistych stylistek, czytanie książek, grzebanie w ogródku i prowadzenie dwóch kanałów, modowego i książkowego na YouTubie. Robienie tych rzeczy sprawia mi ogromną radość. Daje poczucie spełnienia, odpręża i relaksuje, a więc pozwoliło mi znowu poczuć te wszystkie emocje, których przez miesiące nie czułam. Następnym krokiem było wyznaczenie celu. Jak już poczułam trochę tej pozytywnej energii i nowej siły w sobie, zaczęłam się zastanawiać nad tym, co doprowadziło mnie do tak fatalnej kondycji psychofizycznej. I będąc ze sobą całkowicie szczera, musiałam przyznać, że to skutek ponad 10 lat zaniedbań, kiedy ostatnim, o czym myślałam, był mój dobrostan. Zobowiązania zawodowe, próba spełnienia oczekiwań ludzi wokół, a do tego przekonanie, że muszę być silna, muszę sobie ze wszystkim poradzić. To sprawiło, że nie zauważyłam momentu, w którym powinnam się zatrzymać i pozwolić organizmowi na regenerację. Doszłam do takiego punktu, gdy wolne weekendy i urlopy już nie wystarczały. Zrozumiałam też, że jestem jedyną osobą odpowiedzialną za taki stan rzeczy i że jeśli czegoś nie zmienię, to za chwilę wrócę do punktu wyjścia. Wiedziałam, że nie mogę dłużej iść tą samą ścieżką. Potrzebowałam po prostu nowego celu. Bazując na tym, co sprawia mi radość i daje spełnienie w oparciu o moje talenty i umiejętności, o moje wartości, ale też odpowiadając sobie na pytanie, jak ja chcę, żeby to moje życie wyglądało i ze świadomością, jakiego rodzaju działania muszę podjąć, żeby tak wyglądało, przeanalizowałam to sobie dość dokładnie i chwilę to zajęło, wyznaczyłam cel. Nie zdradzę Wam jaki, może za jakiś czas Wam o tym opowiem, ale od dnia, gdy określiłam, gdzie chcę być, zaczęłam moje codzienne aktywności planować pod kątem realizacji tegoż celu. Bo skoro tylko ja mogę zadbać o swój dobrostan, to pierwszym krokiem będzie stworzenie warunków temu sprzyjających. Kiedy więc wprowadziłam do grafiku aktywność fizyczną, zaczęłam prowadzić dziennik wdzięczności, zarezerwowałam sobie czas na rozwój i uczenie się nowych rzeczy oraz wyznaczyłam cel, przyjrzałam się bliżej temu, jaki wpływ mają na mnie relacje z szeregiem osób z mojego otoczenia oraz konkretne ich zachowania i zaczęłam stawiać granice.
Formą dbania o dobrostan jest otaczanie się ludźmi, z którymi chcemy spędzać czas. To także dbałość o relacje z najbliższymi i jakość tych relacji. I tu kłania się umiejętność postawienia wyraźnej granicy i powiedzenia stop wszelkim próbom wpływania na Twoje życie bez Twojej zgody, manipulowania Tobą przy pomocy szantażu emocjonalnego, oceniania Twojego życia i Twoich wyborów oraz torpedowania Twoich planów i marzeń. Ważne jest też wyeliminowanie ze swojego otoczenia zachowań generujących złą energię, takich jak obrażanie osób trzecich, złe życzenia kierowane w stronę innych ludzi, zazdrość czy chęć zemsty. Ja nie chcę tych emocji i zachowań w moim życiu. Bez nich czuję się zdrowsza i jestem szczęśliwsza. I tu pojawia się jeszcze jeden aspekt relacji. Prawdziwy spokój i możliwość pójścia dalej daje jedynie uwolnienie się od przeszłości. Nie ciągnijmy za sobą tej frustracji, złości, strachu, oskarżeń, poczucia krzywdy i poczucia winy. Z takim obciążeniem na plecach daleko nie zajdziemy. Pozwólmy się zabliźnić ranom, wygasnąć konfliktom, a co najważniejsze, wybaczmy innym i sobie wszystkie błędy z przeszłości. To wszystko, co wymieniłam, to są niewidzialne liny, które nas krępują, przykuwają do tego, co było i nie pozwalają nam rozwinąć skrzydeł. Tym, którzy od lat zmagają się z tego typu problemami, polecam jednak wizytę u terapeuty. Ja, jak zaznaczyłam na początku, nie mam fachowej wiedzy na ten temat. I na koniec, bądź dla siebie wyrozumiały czy wyrozumiała i nie wstydź się prosić o pomoc. Życie jest totalnie nieprzewidywalne. Gdyby mi ktoś 3 miesiące temu powiedział, że będę w tym miejscu, w którym jestem, to nie uwierzyłabym. Mam wrażenie, że wszystko odwróciło się o 180 stopni. Wiem dziś jedno. Jedyne, czego żałuję, to, że nie nauczyłam się wcześniej wyrozumiałości wobec siebie, że tak długo nie dawałam sobie prawa do słabości, oszukując się, że nie potrzebuję wsparcia i pomocy. Jeśli miałabym was zostawić z jedną dobrą radą, to brzmiałaby ona: nie wstydź się przyznać, że z czymś sobie nie radzisz i nie wstydź się prosić o pomoc. A jak się ma dziś mój dobrostan? Coraz lepiej. Oddycham pełną piersią. Czuję spokój i radość, jakich nie doświadczyłam od lat. Z zapałem uczę się nowych rzeczy. Odkryłam w sobie pokłady odwagi, konsekwencji i determinacji, o jakie się nie podejrzewałam. Z radością witam każdy poranek. Odczuwam wdzięczność za wszystko, co mam. Czuję wsparcie życzliwych ludzi wokół i z ciekawością spoglądam w przyszłość. Tak, to jest naprawdę dobry stan.
Jeśli spodobał Ci się ten odcinek podcastu, to zostaw lajka, komentarz lub postaw mi wirtualną kawkę w serwisie Buy Coffee To. Link znajdziesz w opisie. Będzie mi też niezmiernie miło, jeśli zasubskrybujesz kanał Okiem Wariatki lub kanał Przeczytałam, to się wypowiem na YouTubie. Dzięki temu nasze treści mają szansę dotrzeć do większej liczby osób, a my, czyli ja i Misiek, dostajemy porcję motywacji do dalszego działania. Dziękuję za Twoją obecność. Do zobaczenia i usłyszenia.